Powiat kłobucki dzięki świetnej postawie uczniów podczas tegorocznych matur zajął pierwsze miejsce w województwie śląskim pod względem liczby osób, które maturę zdały. Zdawalność egzaminu w powiecie wyniosła aż dziewięćdziesiąt jeden procent. To o ponad dziesięć procent więcej niż wynosi średnia krajowa. Organem prowadzącym dla szkół średnich jest Starostwo Powiatowe w Kłobucku.
Jesteśmy dumni, chcemy bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim młodzieży, bo to ich praca, zaangażowanie przez ostatnie lata w liceach i w technikach zdecydowała o tym sukcesie, ale również wielkie podziękowania dla wychowawców, nauczycieli, dyrektorów, dla rodziców, bo to też była ciężka, wieloletnia praca, która dała tak wspaniały efekt. Jako starostwo powiatowe, czyli jako tak zwany organ prowadzący, możemy być dumni, że po kilku latach nauki w naszych szkołach puszczamy w wielki świat młodych ludzi, dziewczęta i chłopców doskonale przygotowanych do dorosłego życia, do studiowania na akademiach i uniwersytetach.
Uczniowie szkół z powiatu kłobuckiego nie kryją zadowolenia i pozytywnego zaskoczenia tak dobrymi wynikami. Alicja Długosz z zespołu szkół numer trzy w Kłobucku wszystkie egzaminy zdała na blisko sto procent. Naprawdę dobre wyniki osiągnęło wielu uczniów.
Byłam kompletnie zaskoczona przede wszystkim, nie miałam pojęcia, że wyniki takie będą. Po prostu skupiłam się na tym, żeby jak najlepiej tą maturę zdać, ale nie myślałam, jaki chciałabym osiągnąć wynik, jakiego, jaki sobie wyobrażam. Cieszę się oczywiście, ale największe znaczenie ma dla mnie to, że po prostu wiem, że bez problemu powinnam się dostać na tą uczelnię, na którą chciałam. I na tym mi zależało po prostu.
Jestem bardzo zadowolona, nie spodziewałam się, że wynik będzie aż tak dobry, bo sądziłam, że matematyka pójdzie mi nieco słabiej, a poszła w sumie najlepiej ze wszystkich przedmiotów.
Czy jest Pani zadowolona z wyniku matur, który został niedawno ogłoszony?
Tak, jak najbardziej. Jestem zadowolona z wyniku matur. I no, bardzo dobry wynik dla mnie.
No ja się bardzo cieszę akurat z moich wyników. Ja bo najbardziej mi zależało na polskim i angielskim i właśnie to je najlepiej napisałam ze wszystkich przedmiotów, które pisałam, więc naprawdę super. <laughs> Taki niby powiat, mały niby, a tu tak naprawdę się tak wybiliśmy nawet lepiej niż powiat częstochowski. No ale myślę, że to też dużo wpływa na to, że to są właśnie te mniejsze miejscowości, bardziej się zwraca uwagę na uczniów, bardziej się też dba o każdego indywidualnie, więc myślę, że to procentuje i dlatego tak to wygląda.
Moim zdaniem bardzo fajnie to wszystko wyszło, nawet się zdziwiłem bardzo pozytywnie, bo szczerze powiedziawszy myślałem, że będzie gorzej. Także jestem bardzo zadowolony z moich wyników z matur w tym roku. Myślę, że nauczyciele bardzo dużo włożyli pracy w to, żebyśmy zdali tą maturę i nawet ja mam takie wrażenie, że nauczyciele bardziej się postarali niż my się postaraliśmy o tą maturę.
Absolwenci są zgodni co do tego, że szkoły na czele z pracującymi tam nauczycielami miały spory wpływ na osiągnięcie tak dobrego wyniku.
Oczywiście, że mieli wpływ. Oni mnie przede wszystkim nauczyli pokory względem siebie i tego, jak mam się wobec też nich zachowywać i wobec siebie. Bardzo dużo mnie nauczyli i, i myślę, że ta nauka, którą we mnie jakby wpoili, będzie miała piętno na następnych latach nauki.
Na Politechnice Częstochowskiej, gdzie się wybieram.
Nauczyciele są e, bardzo na dobrym poziomie i przygotowywują e, uczniów bardzo dobrze. Jestem zadowolona i e, polecam.
Na takich polach się można było rozwinąć, że nie spodziewałam się, że odkryję na przykład takie talenty właśnie jako właśnie aktorskie, czy też muzyczne. Polecam naprawdę tą szkołę, super jest.
Bardzo jestem zadowolony z tego, że kilka lat temu wybrałem tą szkołę, ponieważ myślę, że nauczyciele bardzo dobrze przygotowali nas do tegorocznych matur oraz wydaje mi się również, że do takiego życia poza szkołą.
Dużą zaletą szkoły jest to, że praca w grupach na przedmiotach rozszerzonych odbywa się w takich niewielkich, niewielkiej liczbie osób, e, więc na przykład na historii mieliśmy grupę dosłownie ośmiu czy dziewięcioosobową, co pomaga się skupić, bez, oczywiście nie ma takiej dużej liczby osób na lekcji. I dla mnie liczyło się też bardzo to, że przede wszystkim nie musiałam do szkoły daleko dojeżdżać. To była decydująca kwestia przy wyborze szkoły, że po prostu nie chciałam tracić czasu na dojazdy do Częstochowy. Dzięki temu, że nie musiałam daleko dojeżdżać, mogłam się bardziej skupić na nauce, nie musiałam spędzać godzin w autobusie. I oczywiście bardzo fajna była taka kameralna atmosfera szkoły. Nie, nie czułam się taka zgubiona w tłumie, bo wszyscy, wszyscy wszystkich znali. Dzięki czemu nauczyciele mieli bardziej indywidualne podejście do uczniów.
Z tak dobrych wyników maturzystów oczywiście muszą być zadowoleni również dyrektorzy szkół.
Myślę, że praca, którą włożyli nauczyciele i uczniowie w przygotowanie się do tegoż egzaminu, no, przyniosły oczekiwany rezultat. Przeliczyłam dokładnie wszystkie wyniki, posprawdzałam, no i byłam szczęśliwa. Zawsze może być lepiej, tak wychodzę z takiego założenia, więc myślę, że my z pokorą podchodzimy do wyniku, który uzyskaliśmy. Niemniej jesteśmy z tego dumni. Jestem dumna zarówno z uczniów, jak i z nauczycieli, bo to była jednak ciężka praca. Rok nie był rokiem łatwym. Wiele działań szkoła podejmowała, takich trudnych działań i myślę, że no, daliśmy radę i to jest piękne.
Jestem bardzo dumna z tych wyników tegorocznych maturzystów, którzy, <clears throat> gdzie zdawalność w mojej szkole prawie osiąga dziewięćdziesiąt procent. Myślę, że po egzaminach poprawkowych będzie to sto procent, tak jak w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku zdawalność wynosiła sto procent. Jest to kolejny, z roku, kolejny rok, w którym mamy sukces. I myślę, że takie lata będą również następne. Czyli uważam, że jest to wielki, wielki sukces, ale nie tylko moich uczniów, ale również nauczycieli, którzy włożyli ogrom sił w przygotowanie ich do takiego właśnie wyniku. Ale przede wszystkim też od sumienności, pracowitości i trudu, jaki włożyli nasi absolwenci w przygotowanie się do tych egzaminów.
Cieszę się, że w Krzepickim Liceum zdawalność była najlepsza w tym roku wśród najlepszych. Jestem dumny, ale nie popadamy w euforię, bo krzepiccy licealiści co roku zdawalność swoją osiągali na poziomie bliskim bądź równym stu procent.
To wynik wspólnej pracy i uczniów, i nauczycieli, którzy stawiali sobie wspólne cele, a później konsekwentnie je realizowali. Ja bardzo jestem zadowolony i chciałem właśnie w tym miejscu pogratulować zarówno nauczycielom, jak i y, uczniom. Ale jeszcze bardziej niż y, ze zdawalności zadowolony jestem w tym roku y, z wyniku egzaminu maturalnego, bo to ten wynik warunkuje później wybór dalszej ścieżki kształcenia.
Bardzo się cieszyłam po przejrzeniu statystyk i zorientowaniu się, że szkoły powiatu kłobuckiego zajęły pierwsze miejsce w województwie śląskim pod względem zdawalności matur. Przy czym należy również wymienić, że szkoły powiatu kłobuckiego między innymi to nasza szkoła, która również w tej klasyfikacji znalazła się w tym roku bardzo wysoko. Nie tylko w tym roku, ale również w roku poprzednim. Uczniowie bez nauczycieli na pewno nie osiągnęliby takich wyników, a nauczyciele, gdyby uczniowie nie chcieli osiągnąć wyników i nie uczyli się, też nie mieliby sukcesu. Także zasługa wszystkich, również organu prowadzącego, który zawsze nas wspiera we wszelkich inicjatywach.
My jako organ prowadzący, czyli jako starostwo powiatowe, staramy się od wielu lat stwarzać możliwości do nauki naszej młodzieży, do pracy nauczycielom, dyrektorom, bo takie jest zadanie samorządu i oświata to jest jeden z głównych priorytetów starostwa powiatowego. Pracujemy w zespole, zaczynamy od uczniów, bo oni są najważniejsi w tej całej, w tym całym procesie edukacyjnym, ale również od rodziców, że angażują i zachęcają swoje dzieci. Wielka rola nauczycieli, dyrektorów, no i nasza rola jako organizatora, jako starostwo powiatowe staramy się dofinansowywać naszą oświatę. Subwencja, jaką państwo przeznacza, jest niewystarczająca. Już od wielu lat Powiat Kłobucki wiele milionów złotych każdego roku dokłada do oświaty, żeby ona była na jak najwyższym poziomie. I wiemy, że to są pieniądze dobrze zainwestowane, a wyniki tegorocznych matur, to co zrobiła nasza młodzież w tym roku, jest takim też podziękowaniem dla nas za naszą samorządową pracę.
Czy jest pani zadowolona, jak pani w ogóle zareagowała na ten wynik matur? No bo ten wynik coś fenomenalnego, przyzna pani.
Wynik jest wspaniały. Wiadomo, że zareagowałam z ogromnym optymizmem. W tym miejscu chcę bardzo serdecznie podziękować za współpracę dyrektorom przede wszystkim, za to, że tak świetnie działają w swoich placówkach, gronom pedagogicznym, całemu personelowi, ale przede wszystkim naszym kochanym dzieciom, które się tak sprężyły i tak pięknie napisały maturę, przyniosły dumę całemu powiatowi, sobie oczywiście, rodzicom, ale również nam. Jesteśmy z nich dumni, jesteśmy bardzo zadowoleni i myślę, że wszyscy, którzy ten wynik y, widzą, y, pomyślą o tym, że do szkół y, kłobuckich należy przyjść, bo my mamy bardzo dobrą ofertę edukacyjną i naprawdę zadbamy o edukację, wychowanie i opiekę naszych dzieci.
Myślę, że to jest Historyczny moment, bo do tej pory w historii, od, odkąd ja pamiętam, powiat kłobucki nigdy tak wysokiego miejsca nie zajął. Jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o zdawalność matur w województwie śląskim i to wielki powód do dumy. Tego miejsca bardzo chciałem pogratulować dyrektorom, nauczycielom, a w szczególności młodzieży, bo to w końcu oni pisali maturę i ten wynik maturalny to ich zasługa. Oczywiście to wynik wieloletniej pracy. Powiat kłobucki od wielu lat duży kładzie nacisk na szkolnictwo. Staramy się stworzyć jak najlepsze warunki dla młodzieży, dla naszych nauczycieli i dzisiaj można powiedzieć, że zbieramy żniwa. Przez osiem lat nadzorowałem oświatę i ten tegoroczny wynik, myślę, że najlepszy, jaki mogliśmy sobie wymarzyć, to powód też dla, dla mnie osobiście do wielkiej satysfakcji.
We wszystkich czterech zespołach szkół i w Kłobucku, i w Krzepicach. Naszym takim sztandarowym projektem był projekt pracowni C N C w zespole szkół numer jeden za kilka milionów złotych. Ta pracownia została oddana do użytku, służy młodzieży, ale również korzystaliśmy nie tylko ze środków unijnych, korzystaliśmy również ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na tak zwane zielone pracownie. Te pracownie już służą młodzieży w zespole szkół numer jeden, w zespole szkół numer dwa w Kłobucku, w zespole szkół w Krzepicach, a w tym roku, dosłownie kilka tygodni temu, konkurs wygrał zespół szkół numer jeden w Kłobucku i już we wrześniu taka zielona pracownia również zostanie oddana dla uczniów w zespole szkół numer jeden.
Uczniów, z którymi rozmawialiśmy, zapytaliśmy również o to, czy wybierają się na studia, a jeśli tak, to na jakie kierunki.
Wybieram się na studia do Katowic właśnie na kierunek komunikacja promocyjna i to jest takie związane z mediami, coś w tym stylu, więc myślę, że będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie. <laughs>
Jestem praktycznie zdecydowana na Uniwersytet Wrocławski, na Wydział Prawa i Administracji, oczywiście kierunek prawo. Zastanawiałam się jeszcze nad innymi uczelniami, ale chyba, chyba ostatecznie stanie na tym Wrocławiu.
Wybieram się na studia na Uniwersytet Jana Długosza w kierunku dietetyk, ponieważ myślę, że mnie to kręci i jest to trochę taka pochodna od kierunku, który wybrałem właśnie tutaj w technikum.
Na jaki kierunek idziesz?
Idę na logistykę, a później chcę robić fakultet z pedagogiki, chcę zostać nauczycielką, także <laughs> zostaję w tym gronie nauczycieli, tak jakby.
Wybieram się na architekturę. Dzisiaj właśnie dostałam wyniki, że zostałam przyjęta na uczelnię e, imienia Tadeusza Kościuszki na tą Politechnikę w Krakowie. E, no i ja jestem zadowolona.
Jak słychać, absolwenci gimnazjów, którzy kilka lat temu postanowili kontynuować naukę w szkołach powiatu kłobuckiego, na pewno swojej decyzji nie żałują. Warto podkreślić, że starostwo wspiera szkoły nie tylko organizacyjnie i finansowo.
Również dużą wagę przywiązujemy do współpracy z innymi podmiotami. Nawiązaliśmy w ostatnich latach współpracę ze Śląskim Centrum Chorób Serca pana profesora Mariana Zembali. Pan profesor no, z wielkim sentymentem podchodzi do powiatu kłobuckiego, złożył kilka wizyt u nas również w naszych szkołach średnich i w Krzepicach, i w Kłobucku. Odwiedził nas również i, i miał możliwość zapoznania się z tym, co mamy w pracowni C N C Pan profesor Jerzy Buzek. To są ważne osoby, ważne postacie, ważne instytucje, z którymi współpracujemy. Nawiązaliśmy również współpracę w obszarze klas mundurowych ze Stowarzyszeniem Szturman, w którym działają byli żołnierze jednostki komandosów z Lublińca, bardzo elitarne grono. Nasza młodzież od kilku lat dzięki nawiązanej współpracy uczestniczy w zawodach strzeleckich imienia generała Potasińskiego, gdzie uczestniczą żołnierze ze wszystkich elitarnych jednostek specjalnych z Polski. I myślę, że to jest też takie, taka dobra praktyka samorządu, że w tych obszarach takiej współpracy z innymi instytucjami czy z innymi znanymi osobami wspieramy nasze szkoły i pomagamy w nawiązaniu kontaktów. Ta nauka tutaj udowodniła, że szkoły powiatu kłobuckiego są najlepsze i w regionie częstochowskim, i w całym województwie śląskim. Zachęcam absolwentów tegorocznych klas gimnazjalnych, szkół podstawowych do wybierania naszych szkół, bo one są najlepsze w województwie śląskim i należą do czołówki szkół w naszym kraju.
Podsumowując, warto kontynuować swoją edukację w powiecie kłobuckim. Sebastian Zielonka, Miejska T V.